Gdy noc zapada, miasto śpi, w oknach światła migają jak sny. Psy gotowe, by grać swój rytm, szczeki i muza w jednym bicie tym. Każdy dźwięk coś znaczy, każdy gest coś mówi. Muzyka i szczekanie, niech, niech to każdy czuje. Wspólny rytm, wspólny czas, to moment, który zostaje w nas. Szczeki i muza nocą gra, każdy ton w sercu opo- coś opowiada nam. W sercu rym, w, w głowie flow, światło lamp, psy wiesz co go. Na placach pustych wśród cieni drzew. Każdy głos ma sens, każdy ma swój cel. Nie chodzi o głośno, nie chodzi o strach, to nasza muzyka, nasz wspólny znak. Dźwięki włączą, emocje płyną, szczeki i muza wciąż żyją w tym tonie. Zatrzymaj się, poczuj chwilę, niech rytm prowadzi cię przez noc. Szczeki i muza nocą gra, każdy ton coś opowiada nam. W sercu rytm, w głowie flow, światło lamp, psy wiesz co go. Cisza też jest jak jest częścią melodii, każdy oddech tworzy harmonię. W tej muzyce jesteśmy razem. Szczeki i muza niech gra nam cały czas. Szczeki i muza nocą gra, każdy ton coś opowiada nam. W sercu rytm, w głowie flow, światło lamp, psy wiesz co go. Szczeki i muza, Singing-Bark, Wesołych Świąt.